Gdybyście mieli pomyśleć o postaci, której nikomu nie trzeba przedstawiać, takiej bezdyskusyjnej ikonie, której imię wystarczy wspomnieć, aby jej postać zwizualizowała się w głowach ludzi na całym świecie, to kto by to był? Bo mnie na myśl przychodzą dwie takie postacie. Jezus i Elvis Presley. I o tym drugim, a właściwie o jego psach, porozmawiamy sobie dzisiaj.
Sergeant Elvis Presley.
Kiedy coś idzie źle, nie poddawaj się. Zwierzęta nie nienawidzą, a my powinniśmy być od nich lepsi. Tak powiedział Elvis w jednym z wywiadów, zwykł tak mawiać, podobno częściej. Równie podobno pierwszym z jego zaśpiewanych utworów była pieśń żałobna po śmierci koguta. Mały Elvis miał wtedy dwa lata i widząc śmierć zwierzęcia zaczął wydawać z siebie melodię pełną rozpaczy, bez słów. Czy była to pierwsza oznaka jego miłości i szacunku, jakim przez całe dalsze życie darzył zwierzęta? Ja w to wierzę. Elvis dorastał w biednej rodzinie w, na południu Stanów Zjednoczonych, w Tupelo, w stanie Mississippi. W dwupokojowym baraku czy czymś w rodzaju domku letniskowego, w środku zniszczonego przez wojnę i żywioły krajobrazu. Bez łazienki, bez bieżącej wody. Mały Elvis w żadnym wypadku nie mógł pozwolić sobie na własne zwierzę, ale za to chętnie opiekował się tymi, które spotykał na swojej drodze. Pierwsze dwa kundelki, o których wiemy, nosiły imiona Woodlawn i Moffy D. Niestety o tych psiakach wiadomo bardzo mało, tylko tyle, że były i że były małe. Plotki głoszą, że zarówno jeden, jak i drugi reagowały na oba imiona. To znaczy Woodlawn reagował zarówno na imię swoje, jak i Moffy D. I odwrotnie. Punktem zwrotnym w karierze Elvisa, i mam tu na myśli nie tylko karierę muzyczną, ale też rolę opiekuna zwierząt, była przeprowadzka do Memphis i zakup posiadłości w Graceland. Było to siedemnastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku i można powiedzieć, że to właśnie tego dnia nastąpiła swoista koronacja Elvisa, a na pewno na króla dżungli, bo sam siebie tak wtedy nazywał. Elvis zakupił wtedy około czternaście akrów ziemi, to jest około sześciu hektarów, więc jest to już zacny kawał ziemi, a na pewno taki, który pozwala na urządzenie niewielkiej farmy, co było zawsze marzeniem Elvisa. Niewielkiej chyba trzeba włożyć w cudzysłów, dlatego że no, mieszkało tam mnóstwo zwierząt.
I wiecie, jak to jest. Rodzice Elvisa proponowali, żeby zacząć skromnie, od kilku kurek, może ze dwa pieski, może kaczuszka. No ale wyobraźcie sobie dorosłe dziecko, które od zawsze kochało zwierzęta, marzyło o posiadaniu swojego pupila, ale nigdy nie mogło tego marzenia zrealizować. No to jak w końcu można sobie na to pozwolić, to hulaj dusza. Król musi mieć swoje królestwo. Farma była pełna mieszkańców, wśród których były kurczaki, kaczki, psy, koty, konie, świnie, osły, kozy, muł, indyki, a nawet szympans i kangur, którego Elvis otrzymał od swoich australijskich fanów.
Now, this is Elvis Presley. I'd like to say hello to all the uh, to all the listeners in Australia, and I'd like to say I'm looking forward to coming down there someday.
No jednak kangurek nie odnalazł się na farmie. Po krótkim czasie zamieszkał w zoo w Memphis, które zresztą Elvis nieustannie szczodrze wspierał. A szympans Scatter to bardzo ciekawa opowieść, ale raczej na osobny odcinek. Ale wróćmy do głównych bohaterów całej serii HistoRyje, czyli do psów. Kiedy kariera Elvisa zaczynała powoli kwitnąć, do jego domu zawitał pierwszy pies, Boy. I tutaj lista zaczyna się tylko wydłużać. Elvis był niekwestionowanym miłośnikiem zwierząt i nawet podczas służby wojskowej w Niemczech miał pudla imieniem Szampan. Mały, biały, przesłodki pudelek towarzyszył królowi do końca jego służby
Słuchajcie, nagrałam to, zanim znalazłam oryginalne, prawdziwe i jedyne potwierdzone zdjęcie e, szampana. Ani nie był mały, ani nie był biały, ale słodki był, dlatego zostawiam. Jeżeli oglądacie na YouTubie, to zdjęcie możecie zobaczyć.
w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a następnie wrócił razem z nim do U S A, gdzie został podarowany matce Elvisa, Gladys. Gladys otrzymała również od syna dwa inne pudle, Sweet Pie i Teddy, a kolejnego o imieniu Little Bit muzyk podarował swojej pierwszej dziewczynie, Anicie Wood. Wśród obdarowanych pań była również Linda Thompson, która otrzymała Maltańczyka o imieniu Foxhugh, ciotka Delta i właściwie każda kobieta, która była blisko Elvisa i która nie broniła się przed tym, żeby posiadać podarowane przez niego zwierzę, takie od niego otrzymała. Tak, to dużo piesków i dużo obdarowanych nimi kobiet, ale nie działo się tak bez powodu. Elvis był przekonany, że tylko zwierzęta podarowane komuś będą cieszyć się długim i szczęśliwym życiem, dlatego rozdawał je na potęgę. Ale po kolei. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku inna dziewczyna przyleciała z Niemiec, aby spędzić Boże Narodzenie z Elvisem w Graceland. Elvis urządził wtedy prywatne przyjęcie na około trzydzieści osób, było to trzydzieści najbliższych osób z otoczenia Elvisa, trzydziestu jego przyjaciół, na którym młoda dama podarowała Elvisowi drewniane pudełko po papierosach. To było coś w rodzaju pozytywki, która odgrywała pewną melodię.
A Elvis podarował tej młodej damie pudla toy, którego e, nazwała Honey. Tą dziewczyną była oczywiście Priscilla Presley. I swojego pudelka wspomina ona tak.
Elvis powiedział mi, że ma dla mnie niespodziankę. Kiedy przyjechałam do Memphis, podarował mi uroczego małego pudla, którego nazwałam Honey. Był przesłodki i taki kochany. Chodził za mną wszędzie. Podróżował też ze mną. To my tuż po wylądowaniu w Memphis w Los Angeles. Nie wiedziałam, że na lotnisku w Memphis był fotograf, który zrobił zdjęcie, kiedy wysiadałam z samolotu.
Wspomniałam już o kilku czworonożnych mieszkańcach Graceland, ale nie można w tej historii pominąć Sherlocka. Sherlock był basetem, do którego Elvis zaśpiewał jeden ze swoich największych przebojów, Hound Dog, w programie Steve'a Allena w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
You ain't nothing but a hound dog, crying all.
Taki mały disclaimer, Hound Dog był coverem, to nie był oryginalny utwór Elvisa. W oryginale y, był zaśpiewany przez Big Mama Thornton w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Elvis wspominał to wydarzenie jako jedno z najbardziej żenujących w swojej karierze. Przede wszystkim otrzymał zakaz potrząsania biodrami i wykonywania gwałtownych ruchów. Tu chciałabym wierzyć, że zakazujących obchodziło dobro psa, ale za dobrze by było. Chodziło jedynie o kwestie obyczajowe, a wcale nie o to, żeby pies czuł się komfortowo bez y, głośnej muzyki czy bez gwałtownych ruchów wykonywanych przez Elvisa podczas jego tańca. A sam występ musiał odbyć się w pełnym smokingu. Tak to zostało narzucone. Wyglądało to tak, że w białej muszce i czarnych ogonach w towarzystwie Sherlocka na podium w cylindrze, znaczy Sherlock był w cylindrze i na podium, a Elvis wykonywał swój hitowy utwór. W porównaniu do występu z czerwca tego samego roku, czyli dwa miesiące wcześniej, Elvis występował w programie The Milton Berle Show i tam Elvis dał czadu. Po prostu pokazał się w pełnej krasie z tymi swoimi charakterystycznymi ruchami. Był ubrany kompletnie na luzie. No i to y, oczywiście nie spodobało się włodarzom telewizji i podczas drugiego występu, właśnie w programie Steve'a Allena, narzucili mu, aby zaprezentował znacznie łagodniejszy występ. No i tak też zrobił. Elvis śpiewał swój utwór, całując y, psa po pychu, łapiąc go za za pyszczek, wchodzą, wchodząc w interakcję z nim cały czas, śpiewał słowa i wybuchał lekkim śmiechem, dlatego że dla niego też ta sytuacja była komiczna. Dzisiaj byśmy pewnie powiedzieli, że był to cringe. Steve Allen Show tego wieczoru miał dwukrotnie większą widownię niż zazwyczaj i pobił rekord oglądalności. Ode mnie mogę Wam powiedzieć, że jeżeli interesuje Was komunikacja psów, sygnały uspokajające czy grożące, obejrzyjcie sobie to wideo. Ulubieńcem Elvisa był Pomeranian Edmund, a właściwie Edmundzi, Edmundowie, Edmundy, ponieważ było ich dwóch. Obydwa Edmundy to Pomeraniany maści rudej. Pierwszy z nich był podobno ulubionym psem Elvisa. Niestety bez wzajemności. Edmund właściwie nie miał swojego ulubionego człowieka, ale miał swoje ulubione ciastka. I miał człowieka, który zawsze tymi ciastkami się z nim dzielił, a była to ciotka Delta. Nic więc dziwnego, że najlepiej czuł się właśnie w jej towarzystwie i po krótkim czasie wspólnego życia Elvis zdecydował się podarować Edmunda pierwszego właśnie cioci Delcie. Krótko po tym Elvis nabył dr- drugiego szpica, któremu również dał na imię Edmund. Ale o Edmundzie drugim wiemy niewiele, poza tym, że wyglądał niemal identycznie jak ten pierwszy. Wiadomo, jak długo Edmund drugi był mieszkańcem Graceland, ale ten pierwszy dożył u boku Delty całkiem ładnego wieku dwunastu lat i zmarł dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Co ciekawe, obroże obydwu Edmundów stały się eksponatami w Graceland. No i tu niestety muszę zakończyć opowieść o Edmundzie, dlatego że ym, z dostępnych informacji bardzo trudno jest się połapać, o którym Edmundzie mowa, a często jest tak, że Edmund pomylony jest z innymi psiakami, na przykład z Honey albo z um, Sweetie Pie albo z Little Bit, więc nie chciałabym tutaj wprowadzać zbędnego zamieszania. Ale jeżeli znacie jakieś wiarygodne źródła historii o Edmundzie, to będę bardzo wdzięczna za podzielenie się nimi. Inną ważną postacią, oczywiście czworonożną w życiu Elvisa, był Chow Chow Jet Low, czy też Getlo. Różna wymowa według różnych źródeł. Ja będę się trzymać może tej oficjalnej Jet Low, a postać Jet Low nierozerwalnie wiąże się z partnerką Elvisa, Lindą Thompson. Tą samą, która otrzymała od króla Maltańczyka imieniem Foxhue. Linda i Elvis zaczęli spotykać się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, wkrótce po tym jak Elvis rozstał się z żoną, z Priscillą Presley.
Z Lindą niestety również się rozstał, ale cztery lata później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, na rok przed, przed śmiercią Elvisa. Ale znalazłam bardzo ciekawy wywiad z Lindą, która wiele lat później wyznała, że Elvis był wrażliwą duszą, która kochała zwierzęta i jeszcze bardziej uwielbiała dawać prezenty. Opowiadała, miał takie dobre serce. Dosłownie pewnej nocy kupiliśmy sklep zoologiczny. Elvis zapłacił za około dwadzieścia psów i po prostu je rozdał swoim przyjaciołom. Kiedy został już tylko jeden szczeniak, Chow Chow, Elvis postanowił go sprzedać. Ale Linda przekonała go do zmiany decyzji pomimo obaw gwiazdy. Linda opowiadała dalej w tym samym wywiadzie. Przeczytaliśmy artykuł, w którym napisano, że Chow Chow atakują swoich panów w osiemdziesięciu procentach przypadków. Elvis powiedział, nie chcę się martwić, że zostawię ci tego psa albo wrócę do domu i zobaczę, że musisz mieć operację plastyczną. Dodatkowo Chow Chow Getlo chorował i to się okazało bardzo szybko. On był, miał nieuleczalną chorobę nerek. Jaką niestety nie wiem, nie znalazłam tej informacji, ale wiem, że po tym jak Elvis dał się przekonać Lindzie, żeby dać maluchowi szansę, bo może wyzdrowieje, to Elvis bardzo się do niego przywiązał. I dalsza historia według Lindy brzmi tak. Wychowałam go i okazał się łagodny jak kociak. Był naszym ukochanym, ale miał wrodzoną chorobę nerek. Nie wiem, czy to sprawiło, że był tak ospały, że nie miał ochoty być złośliwy, ale miał cudowne usposobienie. Pewnego ranka Linda wspominała, że Getlo zachowywał się naprawdę dziwnie z powodu problemów z nerkami. Mówiła tak. Przyszedł do nas lekarz. Powiedział, nie sądzę, żeby ten pies przeżył noc. Ale Elvis nie zamierzał pozwolić swojemu psu umrzeć bez walki. Szybko zadzwonił, żeby wynająć samolot i zapewnić psu najlepszą pomoc medyczną, na jaką było go stać. A przypomnijmy, że Elvis był już wtedy gwiazdą światowego formatu i stać go było naprawdę na wiele. Z tego, co mówi Linda, to zrobił absolutnie wszystko, żeby ratować tego psa. Linda opowiada dalej tak. Elvis wynajął samolot. Poleciał z Getlo i lekarzem do Bostonu, do specjalistycznej kliniki dializ nerek. Zostawił go tam na około trzy miesiące, gdzie cały zespół lekarzy próbował ocalić życie psiaka. Jednak ta historia nie miała szczęśliwego zakończenia. Kiedy Getlo miał około rok, zmarł. Linda wyraźnie pamięta ogromny ból, jaki Elvis odczuwał, gdy usłyszał tę wiadomość. Byliśmy w trasie koncertowej, kiedy zmarł. I wracaliśmy jego samolotem do domu, kiedy nam o tym powiedziano. Elvis po prostu płakał.
Kojarzycie film Paradise Hawaiian Style i scenę, w której Elvis pilotuje helikopter pełen psów? Jednym z tych psiaków był owczarek szkocki, Baba. Był to pies, który należał do Elvisa, właściwie do rodziny Presleyów. Mieszkał w Graceland i można go właśnie na tym urywku filmu zobaczyć. Recenzentka czasopisma Variety była szczególnie usatysfakcjonowana kiczowatą sceną z psem w filmie i pisała tak.
Jedna konkretna scena to perełka komedii. Presley traci kontrolę nad śmigłowcem podczas transportu sześciu psów różnych ras na wystawę psów na innej wyspie. Jednocześnie akrobacje helikopterowe dostarczają mnóstwa emocji, należąc do najlepszych, jakie kiedykolwiek sfilmowano dla tego rodzaju scen.
Legenda głosi, że Baba i jego więź z Elvisem została pośrednio odzwierciedlona w dniu, kiedy Jerry Lee Lewis próbował przeprowadzić zamach na życie Elvisa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Na szczęście na tyle nieudany, że nikt nie ucierpiał, może poza samochodem Jerry'ego Lee Lewisa, który został rozbity tej nocy. Wracając do Baby. Mówiło się, że miał terapeutyczny wpływ na Elvisa. Konkretnie chodziło o jąkanie, ponieważ Elvis się jąkał, albo raczej się zacinał w, streso- w stresowych sytuacjach. A wspomniałam o tym zamachu dlatego, że według relacji Harolda Lloyda, ochroniarza Elvisa, próby przeprowadzenia zamachu na króla były dwie i to dzień po dniu. Za pierwszym razem po zgłoszeniu od Harolda, że coś się dzieje, Elvis, zacinając się, kazał mu wezwać policję, ale niedoszły zamachowiec zdążył uciec. Następnego dnia jednak, kiedy sytuacja się powtórzyła, król ponownie kazał wezwać policję, ale tym razem nie miał żadnych problemów z płynną wymową. Różnica była taka, że Baba był blisko, a druga różnica z tych dwóch sytuacji była taka, że Jerry Lee Lewis został tego dnia zatrzymany. Niestety Baba i Elvis nie żyli razem długo po tym wydarzeniu, ponieważ pies zmarł dziesięć tygodni później. Natomiast przekonanie o tym, że to dzięki niemu Elvis potrafił mówić płynnie, nie miał żadnego problemu z zacinaniem się i, i ten problem był rozwiązywany, jest żywa do dzisiaj. Z psich mieszkańców posiadłości Graceland nie można zapomnieć o Brutusie i Snoopim. Były to dwa dogi niemieckie podarowane Elvisowi przez Priscillę. Snoopy był właściwie ukochanym psem córki Elvisa, Lisy Marie.
Według niektórych źródeł Brutus również pojawił się na ekranie u boku Elvisa, jednak Priscilla dementowała te doniesienia. Dog niemiecki, którego widzimy w filmie Tylko ją kochaj z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, to Albert, zawodowy psi aktor, który nigdy nie należał do rodziny Presleyów. Michał Korda w swojej książce Sławne psy i ich ludzie poświęcił jeden z rozdziałów właśnie zwierzętom Elvisa. Rozdział kończy się ciekawą anegdotą dotyczącą już nie bezpośrednio mieszkańców Graceland, ale pies odgrywa w niej bardzo ważną rolę i myślę, że najlepiej będzie przytoczyć cały fragment, więc cytuję.
W jego domu znaleziono oprócz baby innego psa, Mabla, pluszaka, którego dostał od rodziców jako dziecko. Pluszowego pieska wyprodukowano w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w niemieckiej firmie Steiff. Po śmierci Elvisa Mabel znalazł się w muzeum z innymi maskotkami. Benjamin Slade, szkocki arystokrata, kupił go na aukcji pamiątek po Elvisie w Memphis i wypożyczył muzeum. Miś Presleya znalazł się w towarzystwie innych pluszowych okazów wartych łącznie dziewięćset tysięcy dolarów. Niestety dziś już nie można go zobaczyć. Pewnej nocy w dwa tysiące szóstym roku Mabel został pogryziony, wypatroszony i pokawałkowany. Sprawcą tego okazał się Doberman o imieniu Barney, który stróżował nocami w Muzeum Zabawek. Nikt nie wie dlaczego, ale pewnej nocy po prostu mu odbiło. Według zapewnień opiekunów miał raczej łagodne usposobienie. Nie wiadomo, co skłoniło go do przerzucia ponad setki pluszowych niedźwiadków, ale opamiętał się dopiero nad ranem, gdy zdążył wypatroszyć już sporą część kolekcji, w tym Mabla. Po prostu wpadł w szał, powiedział dyrektor muzeum, który z kolei wpadł w rozpacz. W ramach pocieszania można wspomnieć, że Elvis nigdy nie przepadał za Dobermanami, choć jak przyznawał, sam nie wiedział dlaczego. Teraz już by wiedział.
I tu kończy się cytat, anegdota, rozdział książki Michała Kordy poświęcony Elvisowi i jednocześnie ten przełomowy dla mnie odcinek historyjów. Jeżeli macie podobne propozycje następnych odcinków dla tej serii, w której przedstawiam ciekawe opowieści o słynnych psach, albo mniej słynnych, ale równie ciekawych, to napiszcie do mnie w komentarzu lub na maila. Wiedzcie również, że Wasza opowieść też może stać się historią na tym kanale, więc jeżeli chcielibyście się takową historią podzielić, piszcie do mnie na staszewskata małpa gmail kropka com albo w wiadomości prywatnej. A teraz już żegnam się z Wami. Do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam. Pa!
A dla tych, którzy wytrzymali do końca, kilka dodatkowych ciekawostek. Po pierwsze, w domu Elvisa było jeszcze wiele innych psów, ale nie sposób wymienić wszystkich. Między innymi ze względu na chaos informacyjny i nie zawsze informacje, które znajdziecie, dotyczą tego psa, o którym jest historia, albo odwrotnie i bardzo ciężko się w tym połapać. Po drugie, nie wspomniałam w tym nagraniu jeszcze o jednym ważnym psie Elvisa, Muffinie. Nie zrobiłam tego wyłącznie dlatego, że nie znalazłam żadnych w stu procentach potwierdzonych informacji na jego temat, czyli patrz punkt pierwszy. Po trzecie, schronisko w, schronisko w hrabstwie Lee w Stanach Zjednoczonych co roku w styczniu organizuje coś takiego jak miesiąc adopcji z okazji urodzin Elvisa. I po czwarte, pomimo krążących plotek na ten temat, nie ma żadnej potwierdzonej informacji, aby Elvis kiedykolwiek miał psy rasy corgi, choć absolutnie je uwielbiał. Jakby co, pamiętajcie, że każda łapka w górę i subskrypcja bardzo mi pomaga, a najbardziej to mi pomaga Patronite albo jak mi postawicie kawę na Buy Me a Coffee. Linki w opisie. Buziaki!